Na moim kanale. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na filmik dalszy ciąg, bo w sumie poprzednie to były maczki. Yy, chciałbym Was zaprosić na kokosanki. Powiem Wam tylko tak, z czterech produktów. Jajka, białka, kokosan, koko, odrobina soli i cukier. I odrobina cynamonu. I zobaczycie, że szybciutko się to upiecze. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest pychotka. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę i też pamiętajcie o jeszcze jednym, o dzwoneczku. To jest dla mnie najważniejsze. Więcej będzie nas, tym więcej nas oglądacie mnie. Jest sto trzydzieści już osób, których mnie ogląda. Mam nadzieję, że dobiję do dwustu do końca roku, a może jeszcze więcej. Jak macie znajomych, zaproście ich. Naprawdę, uwierzcie mi, będzie na tym kanale jeszcze inne będą właśnie kulinaria, ale też jeszcze inne filmiki podróżnicze. Już mam w planie dwa takie filmiki, na które chciałbym Was zaprosić i chciałem, żebyście byli ze mną. No to na razie. Zaczynajcie oglądać ze mną film. Jak ja to robię i Wam to będzie dobre. Na razie. No, jeszcze zapomniałem o jeszcze bardzo ważnym jednym składniku. Są to, jest to masło, które osiemdziesiąt gram trzeba roztopić. No i teraz tak jak widzicie, masło musimy roztopić całkowicie i później będziemy dodawać do kokosanki, do wiórków kokosowych. Te osiemdziesiąt gram właśnie masła. No i zaczynamy robić nasze ciasto, nasze bazę. To jest tak beza będzie, co nie? Tak jak mówiłem, jak już mamy białko, tu mamy szczyptę soli, cukier tutaj, który już mamy przygotowany. Do tego wiórki dwieście gram, cukru mamy pół szklanki, cynamon, który do, będziemy dodawać później do wiórek, masła osiemdziesiąt gram roztopionego. No i zaczynamy robić.
Co jakiś czas dodajemy cukier. No i do tego jeszcze dajemy końcówkę cukru. No i naszą bezę przygotowaliśmy. Zobaczcie. Żeby nam... Teraz musimy zrobić bardzo fajną rzecz. Wymieszać wiórki kokosowe z, z masłem. Czekajcie. Chodzi o to, żeby trochę wymieszać. No i dodajemy wiórki zmieszane z masłem. Do tego dwie łyżeczki taką możecie dodać No i będzie taka. Teraz delikatnie mieszamy, żeby nie... Taki będzie kokosowy, cynamonowy smak, zobaczycie. No i teraz bierzemy łyżeczkę małą i nakładamy malutkie kokosanki, o. Takie klopsiki. Także one są słodkie, ale mi bardzo smakują. Mmm, ale pychotka. No i tak jak tu widzicie, zrobiłem dwa, cztery, pięć. dwadzieścia pięć sztuk kokosanek ciastek. Teraz zaraz włożymy je do piekarnika na piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach i one się będą piekły. piętnaście, czasami do dwudziestu minut możecie je zostawić, ale zobaczycie, jakie będą pyszne.
No i tak jak mówiłem, wkładam je do piekarnika na dwadzieścia minut. No i tak jak mówiłem, po dwudziestu minutach wyciągamy następne ciastka kokosowe. Och, to jest to właśnie. I odkładamy i czekamy aż do wystygnięcia. No i tak jak widzicie, o, to jest ten smaczek właśnie tych właśnie kokosanek. Zobaczcie, jak one wyglądają ładnie. Super. Hej, hej, hej! Dzięki wam, żeście byli. Widzieliście mi, mój, moje kokosanki, jak ja to robiłem. No i w sumie wyszło mi ich pięćdziesiąt sztuk z tej proporcji, którą wam powiedziałem. O tych skład-, tych składnikach. Możecie sobie później spróbować samemu zrobić. Tak jak widzicie. Nic trudnego. Parę składników i zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Możecie sobie samemu w domu zrobić. Ale ładnie pachną. I możecie sobie tak. Zapraszam Was na moje strony Góry Sowie Zwiedzanie Turystyka, Dolnośląska Turystyka, Wiadomości Dolnośląskie, ale też Was zapraszam na moją stronę Gotowanie z y, Tomcia. Tam macie też przepisy, możecie obserwować, możecie je dotykać, możecie lajkować, możecie mówić, opowiadać. Ja nie mam nic przeciwko temu. Zapraszam Was. Jeszcze raz pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku i też pamiętajcie o lubię to. Dzięki. Do następnego filmiku. Może zrobimy ciastka kruche. Z marmoladą.